Cześć! Pora na kolejny przegląd gwiezdnowojenny, tym bardziej, że na stronie wydawnictwa Olesiejuk pojawiły się dwie nowe zapowiedzi i są to dosyć ciekawe tytuły. Pierwsza z nich to Star Wars Powstanie i upadek Imperium Galaktycznego. Jest to książka napisana przez doktora Chrisa Hempshalla i ukaże się 1 października. 448 stron, twarda oprawa, trochę większy format od tego standardowego. I niestety taka może trochę teraz negatywna informacja, to jest tylko ta jedna wersja. Cena okładkowa 129 zł. Nie ma tej takiej standardowej, w której wychodzą wszystkie te legendy. Trzeba będzie się wykosztować. No, dla tych, którzy zbierają wszystko, to będzie na pewno bolało, szczególnie że te nadchodzące miesiące będzie naprawdę sporo tych wszystkich rzeczy gwiezdnowojennych, zarówno jeśli chodzi o książki, komiksy czy mangi. No, będzie tego sporo, tak więc no, portfel trochę ucierpi. Szkoda, że nie będzie tej gorszej, tej standardowej wersji. Będzie tylko ta ekskluzywna, powiedzmy. Druga pozycja to Świt Jedi w nicość. Wyjdzie ona 29 października. Jest to książka napisana przez Tima Lebona, czyli specjalistę od horrorów i od takiego mrocznego fantasy. Jest w tym naprawdę świetny, ma świetne oceny, jeśli chodzi o pisane właśnie te książki ten swoje. I koleś ma ogólnie nagrodę na swoim koncie Brama Stokera, także wydaje mi się, że to jest dobra rekomendacja. Książka ta, wiem, że to jest tie-in do takiej trzyczęściowej komiksowej opowieści Johna Ostrandera, która chyba u nas w kraju się nie ukazała i akcja tej książki dzieje się ponad 25 tysięcy lat przed bitwą o Yavin. Także stare dzieje. Dobra, dwie pozycje. Jeśli chodzi o tą drugą, to ona będzie w dwóch wersjach. Będzie w tej standardowej, czyli te 44,90 i ta lepsza, czyli ta bardziej wypasiona wersja, czyli 119,90, 368 stron do czytania. Także wydaje mi się, że to jest całkiem fajna lektura. Ok, wcześniej wspomniałem już w poprzednim materiale, że będą jeszcze te książki Stara Republika, Fatalny Sojusz autorstwa Seana Williamsa oraz Wielka Republika, czyli Ucieczka z Valo autorstwa Daniela Jose Oldera i obie ukażą się 24 września. Ale o tym wspominałem w pierwszym tym raporcie, tak więc tutaj jedynie wspomnę o tym, że będą takie premiery i one będą przed nami. Tak więc będzie sobie trzeba jakoś ułożyć ten budżet cały na te Gwiezdne Wojny.
Poza tym 24 września ukaże się zbiór opowiadań na 40-lecie szóstego epizodu, czyli Powrót Jedi. Będzie to antologia zbierająca 40 opowiadań na 40 lat istnienia tego szóstego epizodu, 640 stron. Jest to tytuł z pewnego punktu widzenia Powrót Jedi. 6 dyszek bez grosza, okładkowe. Wydaje mi się, że jeśli będzie to w promocji, to będzie całkiem dobra cena. Jest to trzeci tom tego cyklu, czyli czwarty, piąty i szósty sezon. Każdy ma z tych właśnie sezon, epizod. Każdy z tych epizodów ma swoją taką antologię. Także dla wiernych fanów Gwiezdnych Wojen fajna ciekawostka. A jeśli komuś będzie mało do wydania pieniędzy, to dojdą jeszcze komiksy, a będzie również tego sporo. Całkiem niedawno, czyli 27 sierpnia, ukazał się One Shot Han Solo Imperialny Kadet. Jest to komiks o przygodach młodego Hana Solo. Przed nami dwie części mangi Mandalorianin Yusuke Osawy, czyli tom czwarty we wrześniu, tom piąty 29 października. Będzie również komiks, który akurat mnie bardzo ciekawi, czyli Darth Vader, Czerń, Biel i Czerwień, 24 września to się ukaże. I tu mamy trójkę scenarzystów: David Pepose, Victoria Ing i Marc Bernardin. 136 stron, miękka oprawa, 49,99, okładkowe. Ja jestem ciekaw tego wydania, bo mamy tutaj komiks w trzech kolorach, tak więc może być świetnie. Wiem, że teraz w Stanach wychodzi Darth Maul w tych trzech kolorach. Nie Darth Maul, tylko Jango Fett. Tak, także może być ciekawie. Kolejna część mangi z Wielkiej Republiki na skraju równowagi. Tom czwarty. Choć ogólnie to będzie piąta manga z tej serii, bo jedna była nienumerowana i miała taki podtytuł Przeszłość, ale ona również się do tego zalicza. Tak więc ona ukaże się 15 października. 32,99 okładkowe, 128 stron. Scenarzyści Shima Shinya i Daniel Jose Older, czyli specjalista od tych Gwiezdnych Wojen dla młodszych czytelników. Kolejny komiks to Jango Fett, Szlak Straconej Nadziei, w głównej roli ojciec Boby Fetta. Scenariusz Ethan Sachs, rysunki Luke Rose, 108 stron do czytania, 49,99 okładkowe, premiera 29 października, czyli ten październik będzie całkiem hardkorowy, bo również tego samego dnia będzie premiera Darth Maul, I scenariusz widzę tutaj Cullen Bunn, czyli autor, który jest dosyć mocno powiązany z Marvelem, bo opisał zarówno Deadpoola, X-Menów, Moon Knighta, tak więc człowiek dosyć zapracowany i taki no, dosyć mocno powiązany z Marvelem od dłuższego czasu już. 49,99 okładkowe, 128 stron do czytania, także kolejny komiks, który wydaje mi się, że warto nim się zainteresować. Będzie tego mnóstwo, ten wrzesień i ten październik to naprawdę Gwiezdne Wojny będą na wypasie, a jeszcze jeśli następne zapowiedzi dojdą jeszcze na ten listopad i grudzień, to będzie ciężko. Jeśli ktoś zbiera na przykład komiksy jeszcze Marvela i DC, albo na przykład interesuje się również innymi uniwersami, to ten wydatek będzie dosyć mocny. Ale zbliżają się powoli święta, będzie można również kupować prezenty tym swoim najbliższym, takim kolekcjonerom czy fanom różnych książek czy komiksów. Także wydaje mi się, że to zarówno sobie można kupować, jak i innym. Ale kolekcja gwiezdnowojenna na pewno będzie jeszcze bardziej wypasiona niż do tej pory, bo widziałem też na YouTubie mnóstwo takich osób, które naprawdę mają fajne zbiory i na pewno zaopatrzą się w te wszystkie nowe części, te, które będą wychodzić. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.